Świąteczna gorączka zaczęła się na dobre, także wśród Mikołajów. Jak co roku łódzcy motocykliści obudzili w sobie świętego. Do akcji w tym roku przyłączyli się futboliści. Wszyscy mieli jeden cel – zdobyć jak najwięcej uśmiechów podopiecznych z dwóch łódzkich domów dziecka.
Mikołaje na motocyklach odwiedzili dwa łódzkie domy dziecka.
Motocykliści w okolicach Mikołajek jeżdżą i w różny sposób dają troszeczkę radości dzieciom.
W takich strojach i przy takiej temperaturze niskiej na motocyklach, czyli powiedzmy reniferach spalinowych, ruszamy do domów dziecka, rozdajemy prezenty.
Zbiórka pieniędzy na ten cel była przeprowadzana przez cały listopad.
To są po prostu datki tutaj motocyklistów, ich rodzin, jakichś tam znajomych, no i oczywiście też ludzi, którzy gdzieś tam nas zauważyli, postanowili nas wspomóc.
Motocyklistom rozwożącym prezenty towarzyszyli futboliści z Wilków Łódzkich.
Przyjechaliśmy w Domu Dziecka numer 8, zrobiliśmy mały pokaz. Tutaj też byliśmy przed motocyklistami chwilkę, opowiedzieliśmy o futbolu.
W domu dziecka motocykliści są znani i nie pojawiają się tam tylko z okazji Mikołajek.
Oni pojawiają się tutaj bardzo często, kilka razy w roku. To nie jest tylko taka akcja, to nie jest tylko takie spotkanie właśnie okolicznościowe, ale to jest taka, myślę, że przyjaźń właśnie.